Dorothy Parker pracowała na oddziale porodowym od kilku lat. Nigdy nie narzekała na swoje obowiązki. Pomimo wszystkich trudności i kłopotów, wydawała jej się ona najlepszą ze wszystkich możliwych. Przede wszystkim Dorothy lubiła opiekować się noworodkami, ubierać je, pomagać karmić z butelki w przypadku braku mleka u mamy. Dorothy nie miała własnych dzieci, więc tylko dzieci innych ludzi pomagały jej poczuć szczęście macierzyństwa. Wraz z mężem, Larrym, przeszli już wiele badań lekarskich i niezliczoną ilość analiz. Wszystko to jednak nie przyniosło pożądanego rezultatu, pozostawiając w sercach pary jedynie gorycz i żal. Dorothy domyśliła się, że przyczyna bezdzietności wynikała z jej strony. Dlatego też smuciła się za każdym razem, gdy rozmowa schodziła na temat dzieci. W pewnym momencie para postanowiła adoptować chłopaka z sierocińca. Dorothy zaczęła zbierać dokumenty, kiedy na oddziale położniczym miało miejsce bardzo dziwne wydarzenie. Wszystko zaczęło się od tego, że pogotowie przywiozło rodzącą kobietę z dość późnym terminem porodu. Według naocznych świadków kobieta zaczęła odczuwać skurcze już na ulicy, co wskazywało na to, że nie zamierzała wcześniej jechać na porodówkę. Nieznajoma miała śniadą cerę i charakterystyczne ubranie, co od razu wskazywało, że mogła być cyganką. Miała na imię Rosa, mieszkała w jednej z najbiedniejszych dzielnic miasta. Dorothy wiedziała, że to prawdziwe slumsy, gdzie ludzie dosłownie musieli walczyć o swój byt. Stan kobiety, którą przyjęto do szpitala, był niezwykle poważny, a głównym tego powodem okazało się nieprawidłowe ułożenie płodu w macicy. Dorothy zdawała sobie sprawę, że prawdopodobnie dojdzie do cesarskiego cięcia, które wydawało się jedynym wyjściem w tak trudnej sytuacji. Niestety, pomimo profesjonalizmu lekarzy, operacja się nie powiodła. Pacjentka miała słabą krzepliwość krwi, co doprowadziło do poważnych komplikacji. Jej nowonarodzona córka czuła się jednak dobrze. Jakby przewidując zły wynik, Rosa chwyciła Dorothy za rękę i wyszeptała. Błagam, nie zostawiaj mojej córeczki, weź ją do siebie. Położna zamarła i spojrzała na cygankę ze zdziwieniem. Ja mam ją wziąć? O czym ty mówisz? Przecież wszystko będzie dobrze. Rosy nie dało się już jednak przekonać. Nie będzie. Czuję to. My, cyganki, mamy specjalny dar przewidywania przyszłości i ja go mam. Przekazany mi przez moją babcię. Nie zawiedź mnie. Nie odmawiaj, kochanie. Uratuj moją Nancy. Tam w rogu, tam jest moja torebka, widzisz ją? Daj to wszystko mojej córce, dobrze?
Do oczu Dorothy napłynęły wtedy łzy. Słowa młodej cyganki poruszyły najboleśniejsze struny w jej duszy, sprawiając, że serce zatrzepotało jej z litości. Dobrze, pomogę ci. Nie mogę wiele obiecać, ale pomogę, powiedziała Dorothy głosem drżącym z emocji. Godzinę później Rosa odeszła. Wciąż nie mogąc uwierzyć w to, co się stało, Dorothy płakała, stojąc obok łóżeczka małej Nancy. Wtedy to położna przypomniała sobie o torebce zmarłej cyganki. Otwierając ją, była oszołomiona. W środku znajdował się masywny złoty wisiorek i niepodpisana, zapieczętowana koperta. W tym momencie Dorothy zdała sobie sprawę, że nie może złamać obietnicy danej Rosie. Przyrzekła sobie, że zaadoptuje małą Nancy. Wiadomość ta była szokiem dla kolegów z jej pracy. Jak to, adoptować dziecko? Nawet nie wiesz, kim była jej matka. Może są jacyś krewni. A kto był ojcem tego dziecka? Powiedziała przyjaciółka Kate. Dorothy była zakłopotana, ale nie chciała się wycofywać. Wiedziała, że Kate powiedziała tak, bo sama miała już trójkę dzieci i kochającego męża, który czekał na nią w domu. Małżeństwo Dorothy wisiało na włosku, bo Larry chciał mieć spadkobierców, a ona nie mogła wciąż zajść w ciążę. Po powrocie do domu ze swojej zmiany, pierwszą rzeczą, jaką zrobiła Dorothy, była rozmowa z jej mężem na ten temat. Ku jej wielkiemu zaskoczeniu Larry nie był zachwycony tym pomysłem. Adoptować cygankę? Ale po co? Co jeśli jej krewni przyjdą do nas i zażądają swoich praw? Albo nas pozwią? Kochanie, nie musisz się o to martwić. Nancy to sierota, nie ma żadnych krewnych. Odpowiedziała pospiesznie Dorothy. Larry kochał swoją żonę, więc nie chciał jej urazić odmową i brakiem zaufania. Szczerze mówiąc, nie było nic złego w adopcji samej dziewczynki. Larry podszedł do żony, przytulił ją, sygnalizując tak swoją zgodę. Teraz pozostawało tylko zebrać niezbędne dokumenty i przygotować dla Nancy pokój. Trwało to nie więcej niż trzy tygodnie, po których Larry i Dorothy stali się szczęśliwymi rodzicami. Czas płynął, wypełniając życie rodziców wszystkimi przyjemnymi drobiazgami związanymi z wychowywaniem dziecka. Nancy wyrosła na inteligentną i grzeczną dziewczynkę, praktycznie nie sprawiającą kłopotów swoim rodzicom. Ponadto dziewczynka od najmłodszych lat nosiła złoty wisiorek odziedziczony po biologicznej matce. Nikt nie wiedział, skąd się wzięła ta biżuteria, ani jaka była jej historia. Wchodząc na oddział położniczy, Rosa nie wyglądała na bogatą, a obecność tak drogich rzeczy, które posiadała, wydawała się im co najmniej dziwna.
Para postanowiła otworzyć kopertę dopiero później. Larry uważał, że nie zawiera ona w sobie nic poważnego i dlatego nie chciał czytać listów obcych ludzi. Była jeszcze jedna okoliczność, która zaniepokoiła parę na długi czas. Zaraz po tym, jak Larry i Dorothy stali się opiekunami Nancy, w ich domu zaczęły dziać się dziwne rzeczy. Widywali zaniedbanych cyganów, próbujących zajrzeć przez płot lub otwierających drzwi. Larry kilkakrotnie kontaktował się nawet z policją, ale wszystko na próżno. Z prawnego punktu widzenia nie było za co ścigać samych cyganów. Para czuła, że wszystko to w jakiś sposób wiązało się z Nancy, która miała cygańskie korzenie. Znosili to przez kilka dni, po czym Larry zdecydował się sprzedać dom. Na szczęście po przeprowadzce do nowej dzielnicy nękanie się skończyło, a cyganie zniknęli tak nagle, jak tylko się pojawili. I tak minęło kilka lat. Później przez cały ten czas Dorothy ani razu nie żałowała, że adoptowała Nancy. Zanim dziewczynka ukończyła szkołę średnią, wiedziała już, że pójdzie w ślady mamy, lecz zostanie nie położną, ale pielęgniarką. Jednocześnie wiedziała, że kiedyś i ją adoptowano, bo Larry i Dorothy nie chcieli jej w żaden sposób oszukiwać. Trudno było uznać Nancy za cygankę, zwłaszcza biorąc pod uwagę jej wygląd i to, jak gustownie się ubierała. Córeczko, a może, może wybrałabyś inny kierunek studiów? Medycyna, wiesz, to skomplikowana sprawa. Często masz do czynienia z przejawami ludzkiego bólu i cierpienia. Uwierz mi, to nie jest zbyt przyjemne, powiedziała Dorothy, wspominając zmarłą Rosę. Nie, mamo, ja chcę być taka jak ty. Odkąd byłam małą dziewczynką, widziałam cię w szpitalnym fartuchu i czytałam książki o medycynie. Naprawdę myślisz, że mogłabym wybrać cokolwiek innego? Nancy zaprotestowała. W tym momencie Dorothy zdała sobie sprawę, że jej córka już dokonała wyboru i nie zmieni swojego zdania. Nancy okazała się zdolną studentką i ukończyła naukę z wyróżnieniem. Dziewczyna rozpoczęła pracę w hospicjum dla starszych osób. To tam Nancy po raz pierwszy zetknęła się z przejawami ludzkiego okrucieństwa. Często krewni osób starszych umieszczali je w hospicjach, aby zaoszczędzić sobie kłopotów i zmartwień związanych z opieką. Sama nie wiem, jak to możliwe. Wielu ludzi przywozi tam swoich rodziców. Czy nie mogą znaleźć czasu, by się nimi zaopiekować? Nancy zastanawiała się szczerze. Jej koledzy tylko się rozglądali, nie znając odpowiedzi na to pytanie. Pewnego dnia do hospicjum przybył starszy mężczyzna o siwych włosach i kasztanowej brodzie. Nowy podopieczny nazywał się Charles Foster i podobnie jak Nancy był cyganem.
Tak się złożyło, że to Nancy musiała zająć się papierkową robotą dotyczącą tego mężczyzny. Jesteśmy tej samej krwi, kochana, powiedział starzec, mrużąc oczy. Nancy uśmiechnęła się, nie do końca rozumiejąc, co ten mężczyzna miał na myśli. Ja czuję to. Jesteś jedną z nas, dziewczynko. Tylko jeszcze nie zdajesz sobie z tego sprawy. Wszystkie kobiety z naszego ludu mają dar przewidywania. To wyjątkowy dar, wiesz o tym? Kontynuował staruszek. Nancy powróciła do pracy, a wtedy Charles zobaczył złoty wisiorek wiszący na jej szyi. Nagle pobladł i łapiąc powietrze, jak wyrzucona na brzeg ryba, chwycił się wprost za serce. Co się stało, panie Foster? Jest pan chory? Dobrze się pan czuje? Czy mam wezwać lekarza? Halo! Krzyczała Nancy. Rosa. O mój Boże, przecież to naszyjnik mojej córki. Rosy! Szepnął staruszek. Nancy nie od razu zdała sobie sprawę z tego, co się stało, dlatego nie potraktowała słów pacjenta poważnie. Dziewczyna myślała, że to zwykły objaw demencji charakterystyczny dla niektórych starszych osób. Gdy jednak mężczyzna oprzytomniał i uspokoił się, ponownie wskazał ręką na wisiorek i zaczął płakać. Nancy zajęło około pół godziny, zanim pan Foster zdołał się pozbierać i wyjaśnić, o co tu chodzi. Jak się później okazało, dwadzieścia trzy lata temu jego jedyna córka Rosa uciekła z domu. Młoda cyganka zrobiła to celowo, mając nadzieję na uniknięcie ślubu narzucanego przez jej rodziców. Wybrany przez ojca pan młody nie podobał się Rosie, dlatego postanowiła opuścić dom i zerwać kontakty z rodziną. A nowe życie nie układało jej się najlepiej. Spotkawszy przyjezdnego kierowcę z Teksasu, Rosa zakochała się w nim bez pamięci. Opamiętała się dopiero wtedy, gdy zorientowała się, że zaszła w ciążę. Zalotnik natomiast zostawił ją. Wyjechał do Teksasu, gdzie miał już swoją własną rodzinę. W pewnym momencie młoda cyganka nawet chciała wrócić do domu, ale ostatecznie zmieniła zdanie, zamierzając samotnie wychowywać dziecko. Rosa zdała sobie sprawę, że jeśli wróci w ciąży i bez narzeczonego, przyniesie wstyd całej swojej rodzinie na kolejne pokolenia. Na jej szyi zawsze wisiał złoty wisiorek, który był podarowany przez prababkę ze strony matki. Mówiono, że ten przedmiot był prezentem dla ich rodziny od samego Abrahama Lincolna. A czy to prawda, czy nie, nikt tego nie mógł powiedzieć. To właśnie ten wisiorek znajdował się teraz na szyi Nancy, która nigdy nawet nie widziała swojej biologicznej matki.
Oczywiście Charles próbował odnaleźć swoją córkę i zaangażował w tym celu całą rzeszę krewnych, a w pewnym sensie Nancy była jak ścigana. To krewni Charlesa próbowali odnaleźć ślady córki Rosy, zaglądając przez okna domu młodej pary. W tym czasie Charles wiedział już, że jego córka nie żyje. Chciał przynajmniej poznać wnuczkę. Sprawy jednak potoczyły się zupełnie inaczej. Najciekawsze było to, że w zapieczętowanej kopercie leżącej w torebce zmarłej Rosy znajdowało się zdjęcie jej ojca Charlesa. Uciekając z domu, dziewczyna zabrała je na pamiątkę, doskonale zdając sobie sprawę, że nigdy tam nie wróci. Teraz, patrząc na swoją wnuczkę, Charles płakał. Nie były to jednak łzy żalu. Duszę starca przepełniała duma, że jego wnuczka otrzymała dobre wykształcenie i została pielęgniarką. Dopiero na starość Charles zdał sobie sprawę, że nie można siłą kontrolować losów własnych dzieci, pozbawiając ich możliwości wyboru. Przecież gdyby nie ta niefortunna sytuacja, Rosa nigdy nie uciekłaby z domu i nie żyła tak krótko i nieszczęśliwie. Przytulając wnuczkę, Charles podziękował niebiosom za pomoc i potem cicho zapłakał. Patrząc na Nancy, staruszek był szczerze przekonany, że jego zmarła córka Rosa mogła obserwować ich tam, z góry, i cieszyła się niesamowicie z tego ich spotkania.